Kto powinien nas reprezentować na Eurowizji w roku 2016? I to, co widzicie tutaj, to sonda portalu Party. Edyta Górniak 21%, Michał Szpak 6%, Margaret 15%. No i liderem tej klasyfikacji jest zespół Piękni i Młodzi 38%. I właśnie z nami jest frontmenka zespołu Piękni i Młodzi. Dawno się nie widzieliśmy. Cześć, Madziu.
Cześć, cześć, witam.
To jak tam te przygotowania na Eurowizję? Bo idzie naprawdę grubo.
No tak, akurat fajnie wyszło, że w tym roku jest otwarty konkurs. Postanowiliśmy wziąć w nim udział. W sumie już myśleliśmy o tym od dawna, tyle że do tej pory Telewizja Polska sama decydowała o tym, kto będzie reprezentował nasz kraj w konkursie Eurowizji. W tym roku wrócili do starych zasad, z czego my się cieszymy. Myślę, że wiele wykonawców również, ponieważ w końcu będą mieli okazję spróbować jakby wystartować i dać szansę ludziom zagłosowania na to, kogo oni chcieliby zobaczyć na konkursie Eurowizji. A jak to się rozwiąże, to zobaczymy.
Jaki utwór już wiecie, czy niekoniecznie? Znaczy ja wiem, znam przecieki, dobra, wiem. Wiecie jaki utwór. Co to za utwór, o czym opowiada i w jakim klimacie?
Tak, wiemy. To jest utwór Na serca dnie. Pod koniec roku ubiegłego, czyli 15, skończyliśmy kręcić klip do tego utworu. Już go mamy. Czekamy tylko na decyzję, co się wydarzy dalej, bo 16 lutego ma być podana lista 10 wykonawców, którzy wejdą do tych polskich eliminacji, do Eurowizji. Także na razie nie wiemy, co robić z klipem, nie publikujemy go, czekamy do decyzji jury. Jeżeli się uda, to wtedy będziemy postępować jakby z regulaminem eurowizyjnym. Cóż, o czym opowiada utwór? Utwór ogólnie jest o miłości, trochę romantycznej, trochę może o zawodzie nawet miłosnym. Jeżeli chodzi o klip, jest stworzony w latach, na styl lat 20., 30. Jest to zupełnie klip odbiegający od pozostałej naszej twórczości dotychczasowej. Chcieliśmy pokazać coś innego, coś nowego, oryginalnego. Myślę, że tego typu klipu jeszcze nie było w muzyce disco. Także zobaczymy, jak odbiorą nas nasi fani, chociaż wiemy, że na nich możemy zawsze polegać i że zawsze są z nami pomimo tego, co się dzieje w otoczeniu, co ludzie o nas mówią. Także to jest chyba najważniejsze, żeby żyć w zgodzie ze sobą, żyć w zgodzie z nimi. My wiemy, że możemy na nich zawsze polegać, także robimy to przede wszystkim dla nich.
Panie i panowie z TVP, dajcie szansę pięknym i młodym zmierzyć się właśnie chociażby z panią Edytą Górniak. Jak byś się czuła, stając w szranki właśnie z jedną z najbardziej utytułowanych i najbardziej wybitnych polskich wokalistek?
Wiesz co, to by było na pewno ciężkie zadanie i trema by była nieziemska. Móc stanąć na jednej scenie no, z taką wielką gwiazdą. No i bez wątpienia jedną z najlepszych wokalistek, jeżeli chodzi o Polskę. Już pani Edytka miała okazję reprezentować nasz kraj parę lat temu na konkursie Eurowizji. No, zajęła chyba najlepsze miejsce jak do tej pory, jeżeli chodzi o reprezentowanie Polski, bo stanęła prawie, że tak powiem, na tym pierwszym miejscu. Myślę, że malutko brakowało, bo zajęliśmy wtedy drugie miejsce. No być może ma okazję powtórzyć sukces. Nie wiadomo, jak to będzie. No, ja na pewno, jeżeli będzie taka okazja, jeżeli uda nam się wystartować w tych eliminacjach i jeżeli pani Edytka również będzie na tej scenie występować, no to no, będzie no, nieziemskie wyróżnienie, tak? Dla naszego zespołu, myślę.
Marzyłaś o tej balladzie długi, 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 długi czas. Rozmawialiśmy na początku roku o waszych planach na przyszłość i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to te plany chyba się delikatnie skomplikowały, bo jest ten utwór twój wymarzony i dodatkowo jeszcze będzie reprezentować najprawdopodobniej Polskę w Eurowizji. Ja bym tak naprawdę szczerze chciał, żeby coś się zaczęło zmieniać, bo polska Polonia słucha muzyki dance i mogłoby się wam udać. Czy to dobrze, że to ballada na Eurowizji, a nie coś skocznego?
Wiesz co, no tak się złożyło. Ja myślę, że to też jakiś taki może element przeznaczenia zaistniał tutaj, bo rzeczywiście to balladę już miałam wykonać rok temu. Tylko po prostu nie było pomysłu na to, żeby ona satysfakcjonowała nasz zespół, żeby ten utwór po prostu trafił do mojego serca i po tym jak go usłyszę, to po prostu, żebym wiedziała, że to właśnie jest ten numer. No w końcu dla mojego męża się udało. Dawid stworzył linię melodyczną, stworzył balladę, która po prostu, no jak usłyszałam, to byłam w niebo wzięta. Daniel z Dawidem wspólnie napisali tekst do tego utworu. Mi zostało wykonanie. No i tak nie wiem, może to jest taki znak, że złożyło się, że w tym roku ogłosili ten konkurs Eurowizji, że akurat ten utwór my daliśmy jako konkursowy z naszych rąk, więc no, mam nadzieję, że twoje słowa się sprawdzą i że będziemy mieli okazję stanąć na tej scenie i próbować swoich sił w tym konkursie.
My pisząc pierwszy artykuł o was, że jedziecie na Eurowizję, zrobiliśmy również sondę. Kto waszym zdaniem powinien reprezentować Polskę na Eurowizji? Wiesz, co się okazało? Zobacz.
Mhm. No widzę jakiś zespół Piękni Młodzi na pierwszym miejscu.
Znasz ich? Znasz ich?
<laughs> Kojarzę ludzi. <laughs>
A później jakiś szpakowaty, Michał Szpak, ale jest mimo wszystko daleko za wami. 72% głosów, no a Michał Szpak 11%. Dalej według naszych czytelników powinni na Eurowizję pojechać Basta i Maja Hyży. Najpierw Maja Hyży. Brzmi ciekawie.
No bardzo ciekawie. Słuchaj, my bardzo się cieszymy, że jest takie poparcie, jeżeli chodzi o nasz zespół. Tutaj nasi fani naprawdę niejednokrotnie udowadniali, że są za nami. Zresztą wczoraj na Facebooku, wczoraj i dzisiaj na Facebooku to podkreśliliśmy, że jednak chyba mamy najlepszych fanów na świecie. Myślę, że żaden gatunek muzyczny nie może się poszczycić aż takimi fanami, jak ma muzyka disco. Są z nami bez względu na to, co ludzie mówią, co ludzie piszą, czy są przeciwko disco, czy nie. Ich to nie interesuje, oni i tak wiedzą, że po prostu kochają tą muzykę, że chcą o nią walczyć razem z nami. Także no to jest chyba najpiękniejsze, dlatego wam bardzo dziękujemy. Jeżeli uda się nam dostać do tej dziesiątki, jeżeli staniemy na tej scenie w konkursie ogólnopolskim do Eurowizji, to my możemy obiecać, że naprawdę damy z siebie wszystko, że postaramy się was nie zawieść, będziemy się przygotowywać z całych sił, żeby pokazać coś naprawdę fajnego na tej scenie. Także na pewno was nie zawiedziemy i myślę, że wy nas również nie zawiedziecie i będziecie dalej z nami.
My trzymamy kciuki z Magdą Narożną i pewnie niebawem z całym zespołem Piękni i Młodzi, czyli z resztą chłopaków. Spotkamy się niebawem. Miejmy nadzieję, że to będzie w czasie, gdy będziemy świętować waszą dziesiątkę, że tam jesteście.
No i myślę, że jeżeli uda się nam wystartować w tym konkursie, to będziemy musieli tu zabrać ekipę z Łomży, żeby zrobiła fajny materiał i pokazać to od zaplecza, jak tam wygląda. My na pewno was zaprosimy, to możemy obiecać.
No to chyba już sami wiecie, nie ma innej opcji. My też dołożymy wszelkich starań, żeby pojechać z nimi i pokazać, jak się dobrze bawią. To była Magda z Pięknych i Młodych.
Pozdrawiam, miłego dnia życzę.
Hej!